Z fizjoterapeutą, robił jakieś takie zabiegi, te takie są z jakimś tam prądem, coś takiego, no bo mówi, że dopóki nie zrobisz operacji, dopóki nie będziesz miał zrobionego wszystkiego, co tam, co musi być zrobione, no to ta noga ci się zregeneruje do pewnego stopnia. I ryzyko jakby ponowienia urazu raz, że jest większe, no bo po prostu nie ma stabilizacji w którejś tam płaszczyźnie. To jest jedno, a dwa, po prostu to nie odrośnie. To musi albo być zrobione, albo nie. Można tego nie zrobić, można z tym funkcjonować, ale będzie trzeba uważać i no, będą sporty i różne rzeczy, których po prostu nie będziesz mógł uprawiać i musisz sobie z tym jakby pogodzić. No jakby moim było, że zawsze no ja no, lubiłem grać w piłkę, grałem w piłkę kiedyś e, jako junior, e, potem jak już poszedłem do pracy, nie miałem na to czasu, więc grałem tylko amatorsko, gdzieś tam z kolegami się zawsze spotykaliśmy, ale to było w miarę regularnie. No więc jak zerwałem A C L, no to było, że no ale będę mógł grać w piłkę, no jak wszystko zrobisz dobrze, to będziesz mógł grać w piłkę. No, no ja tam do niego chodziłem, tak naprawdę chodziłem do niego do czasu operacji, więc to też gdzieś tam pomagało, no ale po operacji już, ja byłem u niego raz albo dwa właśnie, on mi tam porobił te zabiegi tymi, tymi prądami, no i po tym już tak naprawdę trafiłem do ciebie i od tego czasu jestem pod twoją opieką.